W tym filmie przedstawię Wam i przypomnimy sobie takie podstawowe wiadomości dotyczące żyta. Pierwsza rzecz. Wymagania klimatyczno-glebowe. Żyto w porównaniu z innymi zbożami ma najmniejsze wymagania termiczne. Na terenie całego kraju występują korzystne warunki do jego uprawy. Zarówno kiełkuje, jak i rozpoczyna wegetację po okresie spoczynku zimowego już w temperaturze plus jeden stopień Celsjusza. Charakteryzuje się największą mrozoodpornością. Bez okrywy śnieżnej wytrzymuje temperaturę do minus dwudziestu pięciu stopni. Żyto jest tym bardziej odporne na niską temperaturę, im lepiej jest zahartowane. Tak duża mrozoodporność i zdolność do prowadzenia procesów życiowych w niskiej temperaturze może być jednak przyczyną strat w zasiewach w wyniku wyprzenia, szczególnie wtedy, gdy gleba jest zasobna w przyswajalny fosfor i potas. Przypominam, co to jest wyprzenie. Wyprzenie to jest uduszenie się roślin pod taką grubą pokrywą lodu albo śniegu. Optymalna temperatura dla stadiów rozwojowych od strzelania w źdźbło do dojrzewania mieści się tak w granicach od piętnastu do osiemnastu stopni Celsjusza. Natomiast temperatura powyżej trzydziestu stopni Celsjusza powoduje zahamowanie wzrostu i skrócenie okresu wegetacji. Ziarno wtedy szybciej dojrzewa i jest gorzej wykształcone. Ważne, żeby wiedzieć, że zapotrzebowanie żyta na wodę z opadów jest niewielkie w porównaniu z innymi gatunkami ozimin. Dzięki temu, że żyto ma silnie rozwinięty system korzeniowy, bardzo dobrze wykorzystuje ono wodę glebową. Największe zapotrzebowanie na wodę wykazuje w okresie intensywnego wzrostu, czyli od stadium strzelania w źdźbło do kwitnienia. Brak opadów w tym momencie może przyczynić się do znacznego obniżenia plonu. Szkodliwe dla żyta są również nadmierne opady, szczególnie po wykłoszeniu. Wtedy zwiększa się ryzyko wylegania roślin i porastania ziarna w kłosach. I wy takie wyleganie żyta na pewno widzieliście w swoich gospodarstwach, czy też jak gdzieś jechaliście. Jeżeli chodzi o glebę, to silnie rozwinięty system korzeniowy żyta sprawia, że ma ono nie tylko niewielkie potrzeby opadowe, ale również jest najlepiej spośród zbóż przystosowane do warunków gleb lekkich i ubogich w składniki pokarmowe. Poza tym żyto znacznie lepiej niż inne zboża znosi kwaśny odczyn gleby, czyli P H od cztery i pół mniej więcej do sześciu. I tak jak tutaj napisałam, uprawa żyta jest możliwa na glebach zaliczanych do kompleksów żytnich, od bardzo dobrego do słabego i klasy bonitacyjne od czwartej B tak naprawdę do szóstej, jeżeli jest w, utrzymana w dobrej kondycji.
Jeżeli chodzi o dobór przedplonu, to żyto tak dość wyraźnie reaguje na, na przedplon, yy, zwłaszcza uprawiane na glebach lekkich. Yy, bardzo ważnym czynnikiem jest termin zbioru przedplonu, po którym będzie można wysiać żyto we właściwym terminie. I teraz do najlepszych przedplonów możemy zaliczyć rośliny strączkowe, czyli łubin żółty i wąskolistny, groch pastewny, różne mieszanki zbożowo-strączkowe oraz ozime mieszanki zbożowo-bobowate, dawniej motylkowe. Dobrymi przedplonami są ziemniak na oborniku, rzepak, owies, a gorszymi są zboża ze względu na późniejszy termin ich zbioru, uniemożliwiający wysiew żyta w terminie optymalnym. Trzeba też powiedzieć, że żyto nieco lepiej niż pszenica i jęczmień znosi uprawę w monokulturze. Nawożenie. Żyto dzięki rozwiniętemu i takiemu głębokiemu systemowi korzeniowemu intensywnie dosyć wykorzystuje składniki pokarmowe z warstwy tej ornej roli oraz pobiera je z warstw głębszych. Zboże to wykazuje stosunkowo najmniejszą wrażliwość na niedobory w nawożeniu fosforem czy potasem, dlatego że wydzieliny, wydzieliny korzeniowe umożliwiają uruchomienie tych składników pokarmowych ze związków trudno rozpuszczalnych. Na glebach o takiej wysokiej i średniej zasobności w fosfor i potas nawożenie tym, tymi składnikami powinno sprowadzać się do utrzymania takiego zrównoważonego bilansu w glebie. I ja tu podkreślam, że bardzo dobrą rzeczą jest zrobienie po prostu wykonanie analizy glebowej u siebie w gospodarstwie przynajmniej raz na jakiś czas, żebyśmy wiedzieli, na czym stoimy i jakie powinniśmy to nawożenie mieć. W takich warunkach, jak powiedziałam, optymalne dawki nawozów fosforowych i potasowych wynoszą odpowiednio od czterdziestu do pięćdziesięciu kilogramów fosforu i tak od osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu kilogramów potasu. Podobnie jak w przypadku pszenicy, na kompleksach tych takich mocniejszych, lepszych, fosfor i potas stosuje się w całości przedsiewnie w formie nawozów stałych, pojedynczych albo wieloskładnikowych. Natomiast na tych glebach słabszych dawkę można podzielić na dwie jednakowe części i pierwszą zastosować jesienią przedsiewnie, pomieszać je z glebą, a drugą wczesną wiosną w czasie ruszenia wegetacji. Jeżeli chodzi o azot, to żyto dobrze wykorzystuje azot nie tylko z nawozów, ale też z resztek pożniwnych. Nawożenie azotem wymaga większej precyzji, jeżeli chodzi o termin i dawkę w porównaniu z fosforem i z potasem. Żyto musi dobrze rozkrzewić się jesienią, dlatego w stanowiskach słabych można zastosować taką dawkę startową dwadzieścia do trzydziestu kilogramów azotu na hektar. Podstawową dawkę, czyli to takie sześćdziesiąt do osiemdziesięciu kilogramów azotu na hektar stosuje się wczesną wiosną po ruszeniu wegetacji. Jeżeli zaplanowano nawożenie większą dawką, to warto ją podzielić na dwie części i tak się zakłada, że pierwsza powinna stanowić około sześćdziesiąt procent całości. Drugą część zaleca się zastosować w okresie strzelania w źdźbło, czyli w stadium trzeciego węzła. Kolejna, kolejny aspekt to jest siew. Termin siewu żyta musi zapewnić prawidłowe, prawidłowe jego rozkrzewienie już jesienią. W odróżnieniu od pszenicy optymalny termin siewu żyta jest krótki, bo to jest tak dziesięć piętnaście dni. Żyto wysiane zbyt późno słabo się rozkrzewi, wytworzy słabszy system korzeniowy, co jest um, szczególnie niekorzystne tam, gdzie mamy gleby słabsze, które mają małą zdolność wchłaniania wody. Z kolei zbyt wczesny termin siewu może doprowadzić do nadmiernego rozwoju liści, co w przypadku śnieżnej zimy przyczynia się do wyprzenia i silnego porażenia pleśnią śniegową. Aczkolwiek my w ostatnich latach takich bardzo śnieżnych zim nie mieliśmy. Optymalne terminy siewu są następujące. Są następujące. Polska północno-wschodnia to jest piąty piętnastego września, Polska wschodnia dziesiąty dwudziestego piątego września, Polska centralna piętnastego dwudziestego piątego września, Polska zachodnia dwudziestego trzydziestego września i Polska północno-zachodnia od dwudziestego września do mniej więcej piątego października. Teraz sobie przejdziemy do chwastów. Ym, warto wiedzieć, że łan żyta ma dużą zdolność do ograniczenia zachwaszczenia, dlatego na stanowiskach po przedplonach odchwaszczających, odchwaszczających w zasadzie ym, nie trzeba stosować y, jakoś specjalnie herbicydów. Ale najczęściej żyto y, jest uprawiane po zbożach. I w takim przypadku mm, najczęściej, jeżeli mamy jakieś zachwaszczenie, to to jest zachwaszczenie tym, y, tym chwastem, o tutaj jego tak może nie widać dokładnie, to jest miotła zbożowa, tak ona tutaj wygląda w tym początkowym stadium rozwoju. Poza tym, jeżeli mamy gleby, które są silnie zakwaszone, to pojawiają nam się też chabry. Chaber to jest taka roślina, która pojawia się tam, gdzie jest mało wapnia, gdzie jest duże, gdzie jest duże zakwaszenie. Chciałam też Wam tutaj wspomnieć tak o takich trzech najważniejszych chorobach, które mogą się pojawić w przypadku uprawy żyta.
Chociaż żyto jest stosunkowo mało wrażliwe na, na choroby, ale trzeba pamiętać o tym, że tutaj taką, takim największym zagrożeniem jest porażenie zimową pleśnią śniegową, która wygląda mniej więcej w ten sposób, szczególnie wtedy, kiedy właśnie mamy takie śnieżne zimy. W stanowisku po zbożach i przy wysokich dawkach azotu żyto dodatkowe może, może być porażone chorobami podstawy źdźbła, dlatego ziarno do siewu powinno być zaprawiane. W stadium strzelania w źdźbło żyto może być porażone rdzą brunatną, tutaj mamy rdzę brunatną, albo mączniakiem prawdziwym. Mączniak prawdziwy, jak sobie pójdziemy w pole, to on wygląda w ten sposób, jakby nasze żyto było przysypane popiołem. I to jest takie bardzo charakterystyczne dla tej choroby. I choroby te, oczywiście to są choroby grzybowe, rozwijają się najczęściej na plantacjach nawożonych wysokimi dawkami azotu. Szczególnie podatne na te choroby są odmiany mieszańcowe. No dlatego w takim przypadku oczywiście musimy zastosować zabiegi fungicydowe nalistne. I tutaj już takie konkretne dawki. Zachęcałabym, żeby sobie przejrzeć, czym się charakteryzują te choroby i, i jak dobrać odpowiednią, odpowiednią ilość fungicydu. Chciałam też Wam powiedzieć, zebrałam sobie takie najczęstsze błędy, którzy, o których mówią specjaliści, jeżeli chodzi o żyto. Tak jakby podsumowując, to trzeba pamiętać o tym, że żyto ze wszystkich zbóż ozimych ma najmniejsze wymagania glebowe, ma największą mrozoodporność i w zasadzie najlepiej sobie radzi z suszą. Ale gdzie się popełnia najczęstsze błędy? Pierwsza sprawa to jest uprawa żyta na zbyt słabych stanowiskach, które są bardzo silnie zachwaszczone, zakwaszone, przepraszam. Wtedy właśnie bardzo często się te chabry pojawiają. Żyto ozime jest zbożem, które najlepiej toleruje gleby kwaśne, ale na takich glebach silnie kwaśnych, czyli wtedy, kiedy P H mamy poniżej cztery, to już nie będzie sobie dobrze radzić. W takich warunkach mm, zostają uruchomione duże ilości toksycznego glinu, który może spowodować zniekształcenie w systemie korzeniowym. Poza tym, jeżeli mamy zbyt kwaśne środowisko, to blokuje nam się przyswajanie fosforu i magnezu. Kolejna sprawa to jest zbyt niskie nawożenie. Mówi się o tym, że uprawie żyta zazwyczaj rolnicy poświęcają mało uwagi i nawożą je zbyt małymi dawkami nawozów. Należy tutaj jednak powiedzieć, że gleby lekkie z natury są w ogóle słabo zasobne w dostępne składniki pokarmowe i są mocno narażone na wymywanie różnych dobrych składników pokarmowych z profilu glebowego.
I żyto może właśnie bardzo mocno zareagować spadkiem plonu, szczególnie na niskie nawożenie azotem. Kolejna sprawa to jest niezaprawianie ziarna. To jest dosyć poważna sprawa, dlatego że mm, zaprawianie ziarna nie jest jeszcze tak super powszechne w przypadku siewu żyta. A żyto jest przecież wrażliwe bardzo właśnie na porażenie przez pleśń śniegową i na te choroby podstawy źdźbła. I właśnie tak naprawdę jedynym sposobem na ograniczenie tych chorób grzybowych jest zaprawianie ziarna. Kolejna sprawa to jest zbyt późny termin siewu. Trzeba pamiętać o tym, że według badań opóźnienie siewu o dziesięć dni może zmniejszyć plon o jedną czwartą, a następne dziesięć dni nawet już o czterdzieści procent. I tutaj ważne jest to, żeby przed nastaniem zimy żyto się zdążyło dobrze rozkrzewić. Rolnicy też mm, zdarza się, że stosują zbyt gęsty siew. No i też decydują się na ziarno nie najlepszej jakości. I takie ziarno z źródła nie najlepszej jakości rolnicy sieją tak nawet do dwu, po dwieście kilogramów na hektar. No a jeżeli mamy tych roślin zbyt dużo, jest ich zbyt gęsto, to one się gorzej krzewią, mają cieniutkie źdźbła, no i potem są dużo bardziej podatne na wyleganie. Kolejny grzech, w cudzysłowie oczywiście, to jest zaniechanie ochrony chemicznej. Tak naprawdę, jeżeli widzimy pierwsze chwasty, to nie powinno się w tej uprawie rezygnować ze stosowania herbicydów. Tak jak wspomniałam, najczęstsze choroby to jest pleśń śniegowa, rdza i mączniak prawdziwy. I przed tymi chorobami powinniśmy szczególnie tutaj zastosować zabiegi fungicydowe. Kolejną rzeczą to jest to, że możemy stosować antywylegacze. Żyto to jest dosyć wysokie zboże i w związku z tym łatwo ulega wyleganiu. Myślę, że może warto, jeżeli ktoś ma tą uprawę, spróbować zastosować antywylegacze w przypadku, kiedy stosują wyższe dawki nawozów, nawozów azotowych. Dlatego, że wiadomo, że im więcej azotu, tym jest wyższe prawdopodobieństwo wylegania całej plantacji. To tyle, jeżeli chodzi o zboże. To jest takie, takie, taka, takie zbiorcze, podstawowe informacje, najważniejsze, które chciałabym, żebyście zapamiętali. Mam nadzieję, że wszystko było jasne. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, to oczywiście proszę pytać. I dziękuję bardzo za uwagę.